W 641 odcinku serialu Policjantki i policjanci na komendzie pojawi się plotka o tym, że Natalia Mróz jest w ciąży z Góralem. Ile w tym prawdy i co ma z tym wspólnego Juliusz? Sprawdź, co już wiemy.
Początek znajomości Natalii (Anna Bosak) i Górala (Paweł Kowalczyk) nie należał do najprzyjemniejszych, ale szybko zaczęli się dogadywać i teraz są już dobrymi przyjaciółmi.
Czy dojdzie między nimi do czegoś więcej? Kiedyś może tak, ale jeszcze nie teraz.
Za to w 641 odcinku serialu Policjantki i policjanci w trakcie przerwy Miłosz wpadnie na Zuzę (Maryla Morydz).
Ich rozmowę zacznie podsłuchiwać Juliusz (Bogusław Kudłek), który jak zwykle coś źle zrozumie i będzie święcie przekonany, że Natalia jest z Góralem w ciąży.
Oczywiście takiej plotki nie będzie potrafił zachować dla siebie, więc o całej sprawie szybko dowie się Kobielak (Wiesław Cichy), a później cała komenda.
Czy przez gadulstwo Poniatowskiego Natalia i Góral będą mieli kłopoty? A może w ten sposób nieoczekiwanie na jaw wyjdzie ciąża Zuzy?
Policjantki i policjanci odcinek 641 we wtorek 24 marca 2020 roku o godzina 19 w TV4. Sprawdź program TV.